Dzień dobry, cześć, witam serdecznie. Z tej strony Beata z kanału BeArt Rękodzieło, na którym dzielę się z Wami swoimi doświadczeniami. Dzisiaj chciałabym nagrać filmik o podstawach szydełkowania, który tak naprawdę powinnam zrobić dużo wcześniej. Ubolewam nad tym i przepraszam osoby, które próbowały coś dziergać przy pomocy mojego filmiku, a miały trudności z dojrzeniem, jak się robi podstawę, czyli półsłupek, łańcuszek. Dopiero prywatne wiadomości uświadomiły mi, że ja po prostu ominęłam tak bardzo ważny element dziergania. Co jeszcze Wam pokażę, zanim przejdziemy już do dziergania? Pokażę Wam dzierganie na sznurku bawełnianym 2 mm, dlatego że będzie to lepiej widoczne na kamerze niż szydełkowanie włóczką. Zobaczcie, tutaj tylko taki jest przykładowy wachlarz szydełek. Szydełko jest zawsze uzależnione od tego, co chcemy zrobić i jeżeli wiemy, że będzie to torebka i chcemy ją wydziergać ze sznurka 4 mm, to tutaj jest bardzo ważna, to jest akurat taki sznurek, bardzo ważna informacja od producenta na etykiecie. Tutaj jest taki symbol dwóch szpilek oznaczających druty i jednej szpili oznaczającej szydełko i rozmiar szydełka lub drutów, które proponuje nam producent. Tutaj akurat uwzględnił, że od 6 do 8 mm jest i dla drutów, i dla szydełka, przy czym na różnych etykietach jest różnie zaznaczone. Inaczej dla szydełka, inaczej dla drutów. Więc kochani, bierzemy taką etykietę i już wiemy, że od 6 do 8, w zależności jaki będziemy, co będziemy dziergali, jeżeli ma to być ciaśniej dziergane, a na przykład mamy taką mentalność luźnego dziergania, no to wtedy sobie bierzemy tą granicę niższą szydełka, czyli mniejszą. Jeżeli jest potrzebna luźniejsza, możemy wypośrodkować na 7, tak? Jeżeli ktoś znowu ma tą mentalność zbyt właśnie ciasnego dziergania, bierzemy większe szydełko. I zawsze, będę to powtarzała, robimy sobie najpierw próbkę. Na niektórych etykietach, tutaj akurat na tej nie, na niektórych etykietach jest też taki wzornik, że na przykład kwadrat 10 na 10 cm powinno wyjść, przypuśćmy, 16 rzędów w górę i powiedzmy też 16 wysokości, 16 szerokości. I to robiąc takie próbniki, wtedy wszystko widać. Na włóczkach też mamy takie etykiety i tam też jest wszystko opisane. Też zwracajcie uwagę, jak będziecie coś dziergać na włóczce, żeby to było przyjazne dla Waszej skóry, czyli nie jakieś sztuczne, chociaż wyglądają cudnie i się sprawują cudnie, to po prostu nie zawsze są dla naszej skóry dobre. Tak jak mówiłam, tutaj mam łańcuszek na włóczce.
Ale nie będę Wam pokazywała na włóczce, zrobię to na tym czerwonym sznurku. Słuchajcie, chciałabym Wam pokazać, moje największe szydełko to jest rozmiar 20, ale i tutaj sobie właśnie łańcuszek na nim wydziergałam, ale chciałam Wam tylko zaprezentować tą włóczkę Gigant. Tak naprawdę jest bardzo fajna, jeżeli chodzi o pracę z dziećmi. Jeżeli macie małe dzieciaczki, którym chcecie, żeby motoryka mała, czyli rączki jej fajnie, sprawnie działały, to nie ma nic fajniejszego, bo szydełkiem może się dzieciaczek zniechęcić, a tutaj przeciąga i proszę, i mamy już oczko i dalej się bawi i przy okazji nie to, że coś zrobi dla siebie, tak? No to ma fajną zabawę, także to tak na marginesie. Także kochani, ja biorę sobie ten sznurek, to jest sznurek bawełniany 2 mm i będę wyjątkowo dziergała szydełkiem numer 4, ale to dlatego, żeby Wam pokazać, żeby ten ścieg był na tyle luźny, żebyście dobrze widzieli, jak dziergam, jak to wygląda po kolei. Mam nadzieję, że wszystko zrozumiale powiedziałam, także mówcą nie jestem dobrym. Zapraszam i działamy.